Mamy nowe informacje na temat powrotu CM Punka i jego pierwszej rywalizacji. Zapowiada się naprawdę świetnie. Czy Sami Zayn może zawalczyć w Arabii Saudyjskiej na Night of Champions? Jeśli tak, to dlaczego może teraz, a wcześniej nie mógł? Przyszłość Brona Breakkera w głównym rosterze została ujawniona, lista face'ów i heeli rosteru SmackDown wyciekła do sieci i pretendent do tytułu interkontynentalnego do walki z Guntherem zostanie ujawniony już za chwilę. Pierwszy program CM Punka przy powrocie ujawniony. Zbliżamy się wielkimi krokami do bardzo ekscytującego lata w świecie wrestlingu, gdzie nie tylko czeka nas olbrzymia SummerSlam, ale również gala od AEW w Londynie na stadionie Wembley All In. Jednak dziś nie o tym, tylko o wydarzeniu, które poprzedzi dwa wspomniane, mianowicie start trzeciej tygodniówki od All Elite Wrestling. Już jakiś czas temu spekulowaliśmy, że w czerwcu dostaniemy debiut sobotniej gali od AEW, której wielką gwiazdą będzie powracający do federacji CM Punk. Na dany moment jest to nic potwierdzonego, choć kto wie, czy wielkie ogłoszenie Tony'ego Khana na najbliższym Dynamite właśnie tego dotyczyć nie będzie. Dziś jednak mamy nowe informacje na ten temat, gdzie to zostały ujawnione nie tylko nowe szczegóły dotyczące samej tygodniówki, jak i prawdopodobnie pierwsza rywalizacja Punka po powrocie. Zaczniemy od tygodniówki i jak podaje Wrestling Observer, pierwsza tygodniówka prawdopodobnie odbędzie się 17 czerwca w Chicago, co idealnie pasowałoby do powrotu właśnie byłego dwukrotnego mistrza AEW. Dodatkowo według ich źródeł gala nazywać się będzie AEW Collision Second Coming, co również wprost sugeruje drugi run CM Punka w AEW. Prawda jest taka, że jego powrót jest już bardziej niż pewny, teraz tylko czekać na jakieś oficjalne informacje. Z drugiej strony, jak podaje Fightful Select, subskrypcja wymagana, dostaliśmy właśnie pierwsze informacje na temat potencjalnych programów, które miałyby AEW Collision pchnąć do przodu. Początkowe plany zakładały program CM Punka i Chrisa Jericho, gdzie to dwójka nawet odbyła kilka spotkań między sobą, aby ustalić, co i jak miałoby wyglądać. Jednak źródła położone blisko samego Punka ujawniły, że sam zainteresowany proponuje kogoś zupełnie innego i mowa o Samoa Joe. Jeśli ktoś nie zna historii CM Punka i Samoa Joe, to żałujcie, jednak swojego czasu w Ring of Honor zrobili oni naprawdę świetny program. Dwójka ta jednak nie walczyła ze sobą w żadnej konfiguracji od sierpnia 2005 roku, gdzie to zmierzyli się w Elimination Matchu na Ring of Honor Redemption, gdzie ostatecznie Jamie Noble zdobył tytuł Mistrza Świata. Jak również podało Fightful, na dany moment nie wiemy, czy to jednorazowa walka, czy może cały rozbudowany program, który może doprowadziłby do walki Samoa Joe kontra CM Punk na All In w Londynie. Jednak trzeba przyznać, że jeśli się to sprawdzi, to czeka nas kawał dobrego programu. Samoa Joe nie walczył w AEW TV od czasu AEW Revolution, gdzie zrzucił tytuł mistrzowski TNT na rzecz Wardlowa. Jednak obecnie jest aktywnym zawodnikiem właśnie Ring of Honor, gdzie nawet znajduje się w posiadaniu Ring of Honor Television Championship. Patrząc na to wszystko, program pomiędzy tą dwójką ładnie wpasowałby się w AEW Collision, jak i w samo Ring of Honor, gdzie łączy ich naprawdę tak wiele. A według was, kto byłby lepszym przeciwnikiem Punka przy powrocie?
Samoa Joe jest dobrym wyborem, czy może jednak wolelibyście tam Chrisa Jericho? Piszcie śmiało w komentarzach poniżej. A po więcej najświeższych newsów, jak i wielu innych materiałów ze świata wrestlingu serdecznie zapraszam do subskrypcji mojego kanału. Was to zupełnie nic nie kosztuje, to tylko jeden przycisk, a dla mnie jest to naprawdę olbrzymia motywacja. Dziękuję wam bardzo. Przyszłość Brona Breakkera ujawniona? W ostatnim czasie jesteśmy świadkami wielu wydarzeń w WWE i wiele ciekawych właśnie przed nami. Jedną z tych rzeczy był oczywiście WWE Draft, który wreszcie wymieszał rostery i sprawił, że Raw i SmackDown zostało lekko odświeżone. Co do NXT, ku zaskoczeniu nikt nie został wysłany do trzeciej tygodniówki, a pobranych zostało kilka gwiazd. Jednak kto nie został pobrany, to największa gwiazda NXT od czasu wprowadzenia NXT 2.0, czyli Bron Breakker. Nie da się zaprzeczyć, że to bardzo rzadkie zjawisko, gdzie taka osoba po prostu zostaje przez NXT zbudowana i prezentuje się tak dobrze. Trzeba też podkreślić, że w ostatnim czasie przeszedł on heel turn i zmierzył się z Carmelo Hayesem na NXT Battleground 28 maja o tytuł NXT. Jednak co ciekawe, to wiele osób spodziewało się jego powołania do głównego rosteru, którego ostatecznie nie dostaliśmy. Jak jednak informuje WRKD Wrestling, mający ostatnio naprawdę świetną passę, jeśli chodzi o podawanie sprawdzonych informacji, zarząd jest pod wielkim wrażeniem jego heelowej persony i zostawił go na dłużej w NXT, aby te oblicze jego postaci lekko doszlifować. Na dany moment, co oczywiście może się w przyszłości bardzo szybko zmienić, obstawia się, że jego draft do głównego rosteru nastąpi po największej gali lata, czyli SummerSlam. Czy Sami Zayn może zawalczyć w Arabii Saudyjskiej? Jesteśmy chwilę po ostatnim odcinku SmackDown, gdzie to nie tylko poznaliśmy drugiego pretendenta do tytułu World Heavyweight, czyli AJ Stylesa, ale również dostaliśmy zapowiedź dość szokującej walki na Night of Champions. Roman Reigns w promie z Usos wyjął kartę Fine, I Do It Myself i wyzwał wraz z Solo do walki o tytuły Tag Team Samiego i Kevina. To naprawdę szokująca wiadomość, biorąc pod uwagę właśnie posiadaczy tytułów mistrzowskich. Sami Zayn z powodu swoich korzeni powiązanych z Syrią nie pojawił się na galach w Arabii z powodu bardzo napiętych stosunków pomiędzy tymi krajami. Kevin Owens z drugiej strony otwarcie popierał pozycję Samiego i twierdził, że nie ma zamiaru walczyć na galach w Arabii. Teraz się to wszystko jednak zmieniło i już wiemy tak naprawdę dlaczego. Jak poinformowało kilka dni temu CNN, Arabia Saudyjska i Syria doszły do dyplomatycznego porozumienia i kraje rozpoczną właśnie współpracę na tle gospodarczym i społecznym. Plus do tego wszystkiego Syria kilka dni temu ponownie została dodana do składu Ligi Państw Arabskich, skupiającej się na wspólnej polityce, gospodarce itd. Porozumienie weszło w życie, dlatego też pojawienie się Samiego w Arabii nie jest już aż takim problemem na tle politycznym i społecznym, jak to miało jakiś czas temu. Kwestia bezpieczeństwa to już jest zupełnie inna sprawa, jednak miejmy nadzieję, że wszystko wyjdzie jak najlepiej. Dodatkowo wiemy, że fani WWE w Arabii Saudyjskiej bardzo chcą zobaczyć Samiego, co potwierdza fakt wielkiej reakcji podczas konferencji prasowej przed Crown Jewel 2022, gdzie Roman wprost zareagował na chanty We Want Sami ze strony publiczności Arabii Saudyjskiej. Ponownie to ciekawy krok i zobaczymy, jak to wszystko zostanie rozegrane i nam pozostaje mieć nadzieję, że wszystko przebiegnie bezproblemowo i przede wszystkim bezpiecznie. Kwestia samej walki i tego, kto będzie po niej mistrzami tag team, to już zupełnie inna sprawa.
Lista złych i dobrych postaci na SmackDown ujawniona. Jak już wspomniałem, jesteśmy chwilę po drafcie i przed nami kilka fajnych tygodni stabilizacji obu rosterów. Jednak, co ciekawe, w ostatnim czasie było wiele niepewności odnośnie statusu kilku gwiazd. Dla przykładu, podczas powrotu AJ Stylesa i The OC wyglądało tak, że przeszli oni heel turn, patrząc na jego zachowanie i wypowiedzi na komentatorce. Jednak ostatecznie wygląda na to, że jest on jednak po tej dobrej stronie mocy i zmierzy się z Rollinsem jako face kontra face o tytuł World Heavyweight Championship. Teraz jednak poznaliśmy całą listę wraz z pozycjami zawodników na SmackDown i zapowiada się to naprawdę ciekawie. PW Insider Elite, również subskrypcja wymagana, opublikował listę babyface'ów i heeli rosteru SmackDown. Do tych po dobrej stronie mocy zaliczają się takie osoby jak Edge, Bobby Lashley, AJ Styles, Sheamus, Rey Mysterio i Santos Escobar. Jednak jeśli chodzi o heeli, to mamy tam oczywiście Romana Reignsa, Solo Sikoa, mistrza US Austina Theory'ego, Karriona Krossa, LA Knighta i Graysona Wallera. Więc rozwija to pewne wątpliwości dotyczące budowy tego rosteru i naprawdę zaskakuje wysoka pozycja osoby przychodzącej z NXT, Wallera mianowicie. Co do pozostałych osób w rosterze, to oczywiście jest to kwestia przejściowa i wiele się jeszcze zmieni. Ta lista zawiera tylko ustabilizowane i już powiedzmy zaklepane osoby. Walka o miano pretendenta zapowiedziana na Raw. W drodze do Night of Champions, gdzie teoretycznie wszystkie tytuły WWE powinny być bronione, no prócz Romana, bo czemu nie, WWE ujawniło, że na najbliższym odcinku Monday Night Raw zobaczymy nic innego jak walkę o miano pretendenta do tytułu znajdującego się w posiadaniu Gunthera, czyli złota interkontynentalnego. Na dany moment nie wiemy, kto weźmie udział w tej walce, jednak wiemy, że prócz pierwszego pojawienia się Ring Generala na Raw dostaniemy również Battle Royale. Starcie to prawdopodobnie wyłoni pretendenta na Night of Champions właśnie Guntherowi. Ostatni raz lider Imperium bronił tytułu na SmackDown 21 kwietnia z Xavierem Woodsem, a przedtem w Triple Threat meczu na WrestleMania. Kto teraz z rosteru Raw miałby pójść na tak dominującego mistrza? Ciężko powiedzieć. A według Was, z kim CM Punk powinien poprowadzić program po powrocie do AEW? Czy to dobra decyzja, aby Sami Zayn i Kevin Owens walczyli w Arabii Saudyjskiej? No i kto według Was powinien pójść teraz na Gunthera i tytuł interkontynentalny? Piszcie śmiało w komentarzach poniżej, jestem niezmiernie ciekaw Waszej opinii na te tematy. A jeśli Wam się ten film spodobał, to serdecznie zapraszam do zostawiania łapki w górę i komentarze dla zasięgów. To naprawdę pomaga mi rozwijać ten kanał. A jeśli o tym mowa, to jak zawsze chciałbym serdecznie podziękować wszystkim wspierającym mój kanał za dalszą pomoc w rozwijaniu tego projektu. Jestem Wam naprawdę wielce wdzięczny. Tak więc, panie i panowie, ja nazywam się Seth Donner z What is Wrestling, dziękuję Wam bardzo za uwagę i jak zawsze słyszymy się już wkrótce.